W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Obchodzimy dzisiaj wspomnienie świętego Franciszka Salezego, biskupa, patrona Zgromadzenia Salezjanów. Za jego wstawiennictwem chcę polecić Panu Bogu intencję tej mszy świętej. Sprawuję ją za tych wszystkich, którzy mnie prosili o modlitwę, którzy prosili mnie o modlitwę w tym miejscu, za ich rodziny, bliskich, za wszystkich kapłanów, z którymi się też kontaktowałem. Chcę też polecić wasze intencje, bo wiem, że jest tutaj grupa pielgrzymów z Polski. Także niech Pan Bóg wysłucha waszych modlitw, z którymi tu przychodzicie, przez wstawiennictwo Matki Bożej Fatimskiej. For those who don't speak Polish, I am from Poland and I met here a group of Polish people. I am celebrating this Mass for my friends and everybody who asked me to pray for them here in this place. Na początku przeprośmy Pana Boga za nasze grzechy. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Marię, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami.
Módlmy się. Boże, z Twojej woli dla zbawienia ludzi święty Franciszek Salezy biskup stał się wszystkim dla wszystkich. Spraw, byśmy za jego przykładem służyli bliźnim i dawali im odczuć Twoją ojcowską miłość. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Czytanie z listu do Hebrajczyków. Bracia, prawo posiadając tylko cień przyszłych dóbr, a nie sam obraz rzeczy, przez te same ofiary corocznie ciągle składane, nie może nigdy udoskonalić tych, którzy się zbliżają. Czyż bowiem nie przestano by ich składać, gdyby składający je raz na zawsze oczyszczeni nie mieli już żadnej świadomości grzechów? Ale przez nie każdego roku odbywa się przypomnienie grzechów. Niemożliwe jest bowiem, aby krew cielców i kozłów usuwała grzechy. Przeto przychodząc na świat mówi: ofiary ani daru nie chciałeś, aleś mi utworzył ciało. Całopalenia i ofiary za grzech nie podobały się Tobie. Wtedy rzekłem: oto idę. W zwoju księgi napisano o mnie, abym spełniał Twoją wolę, Boże. Wyżej powiedział: ofiar, darów, całopaleń i ofiar za grzechy nie chciałeś i nie podobały się Tobie, choć składa się je na podstawie prawa. Następnie powiedział: oto idę, abym spełniał Twoją wolę. Usuwa jedną ofiarę, aby ustanowić inną. Na mocy tej woli uświęceni jesteśmy przez ofiarę ciała Jezusa Chrystusa raz na zawsze. Oto Słowo Boże. Przychodzę, Boże, pełnić Twoją wolę. Z nadzieją czekałem na Pana, a On się pochylił nade mną i wysłuchał mego wołania. Włożył mi w usta pieśń nową, śpiew dla naszego Boga. Przychodzę, Boże, pełnić Twoją wolę. Nie chciałeś ofiary krwawej ani z płodów ziemi, lecz otworzyłeś mi uszy. Nie żądałeś całopalenia i ofiary za grzechy. Wtedy powiedziałem: oto przychodzę. Przychodzę, Boże, pełnić Twoją wolę. Głosiłem Twą sprawiedliwość w wielkim zgromadzeniu i nie powściągałem warg moich, o czym Ty wiesz, Panie. Przychodzę, Przychodzę, Boże, pełnić Twoją wolę. Sprawiedliwości Twojej nie kryłem w głębi serca. Głosiłem Twoją wierność i pomoc. Nie taiłem Twojej łaski ani Twej wierności przed wielkim zgromadzeniem. Przychodzę, Boże, pełnić Twoją wolę. Alleluja, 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 Alleluja. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnicę Królestwa objawiłeś prostaczkom. Alleluja, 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 Alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Nadeszła matka Jezusa i bracia, stojąc na dworze, posłali po niego, aby go przywołać. Wtedy właśnie tłum siedział wokół niego, a gdy mu powiedzieli: oto twoja matka i bracia na dworze pytają o ciebie. Odpowiedział im: któż jest moją matką i którzy są braćmi? I spoglądając na siedzących dokoła niego rzekł: oto moja matka i moi bracia. Bo kto pełni wolę Bożą, ten mi jest bratem, siostrą i matką. Oto słowo Pańskie. Do Boga Ojca Wszechmogącego wołajmy za wstawiennictwem świętego Franciszka Salezego. Aby Kościół prowadził wiernych ku odnowie wiary, nadziei i miłości. Ciebie prosimy. Aby pasterze Kościoła swoją postawą i nauką wskazywali wiernym drogę prowadzącą do zbawienia. Ciebie prosimy. Aby młodzieżowe ruchy katolickie wychowywały młodych w duchu odpowiedzialności, prawości i czystości i dobroci. Ciebie prosimy. Prośmy dobrego Boga o pokój na Ukrainie, o zakończenie wojny z Rosją, o nawrócenie dla tych, którzy rządzą Rosją. Ciebie prosimy. Za wstawiennictwem Matki Bożej Fatimskiej prośmy w intencjach wszystkich tych, z którymi tu przychodzimy, aby Maryja wysłuchała naszych próśb i zaniosła je do Boga. Ciebie prosimy. Abyśmy umieli usłyszane dzisiaj Słowo Boże przepowiadać wszelkiemu stworzeniu. Ciebie prosimy. Wszechmogący Boże, Ty powołałeś świętego Franciszka Salezego, by szedł i głosił naukę wszelkiemu stworzeniu. Prosimy Cię, abyś prowadził nas drogą, którą niegdyś wiodłeś ku świętości Twego biskupa. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy chleb, który jest owocem ziemi i pracy rąk ludzkich. Tobie go przynosimy, aby stał się dla nas chlebem życia. Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy wino, które jest owocem winnego krzewu i pracy rąk ludzkich. Tobie przynosimy, aby stało się dla nas napojem duchowym. Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Panie nasz Boże, składamy Ci zbawienną ofiarę. Rozpal przez nią w naszych sercach ogień Ducha Świętego, którym płonął pełen dobroci święty Franciszek. Przez Chrystusa, Pana naszego. Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, a dla nas zbawienne, abyśmy Tobie składali dziękczynienie i Ciebie wychwalali, Panie Ojcze Niebieski, Wszechmogący i Miłosierny Boże. W zgromadzeniu świętych jaśnieje Twoja chwała, bo dzięki Twojej łasce zdobyli zasługi, które nagradzasz. W ich życiu ukazujesz nam wzór postępowania. Przez ich wstawiennictwo udzielasz nam pomocy, a we wspólnocie z nimi dajesz nam obiecane dziedzictwo. Umocnieni przez tak licznych świadków, toczymy zwycięski bój z wrogami zbawienia, aby osiągnąć razem ze świętymi niewiędnący wieniec chwały przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dlatego z aniołami i archaniołami i wszystkimi świętymi głosimy Twoją chwałę, razem z nimi wołając: Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia.
Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem José oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogu Rodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, świętym Michałem Archaniołem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Módlmy się do Ojca Niebieskiego, jak nas nauczył Jezus Chrystus. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Oto rządca wierny i roztropny, którego Pan ustanowił nad swoją służbą, żeby wydzielał jej żywność w odpowiednim czasie.
Módlmy się. Wszechmogący Boże, przez sakrament, który przyjęliśmy, pomóż nam na ziemi naśladować miłość i łagodność świętego Franciszka, abyśmy razem z nim osiągnęli chwałę w niebie. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Zapłać wam za uczestnictwo, za to, że nie byłem sam w odpowiadaniu, też, że mogłem dla kogoś tą mszę sprawować. Życzę wam w pobycie w Portugalii takiego nabrania ducha i siły, szczególnie przy Matce Bożej Fatimskiej, żeby Maryja wysłuchała waszych modlitw. No i szczególnie myślę, że warto tu prosić o pokój na Ukrainie, bo sama Maryja prosiła o to, abyśmy modlili się o pokój. I w modlitwie różańcowej zawarte jest wiele łask, więc warto z tego korzystać. Życzę wam także bezpiecznego powrotu do Polski. Thank you for celebrating with me the Mass, for taking the communion. We are in Fatima. The Holy Mary asked the children to pray for peace. We as come from Poland, we all the time pray for peace on Ukraine, and the Rosary has a lot of power from God inside. So let us remember in our prayers about Ukraine, so there can be a peace and there will be no war in the Europe. Mary wants it. God wants peace between us, but God also wants us to participate in making the peace. So let's pray together and stay here with Mary and pray for peace. And I wish everybody who stays here to have a spiritual batteries restored with Mary. And let this blessing from God give you strength and peace. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Pan jest pasterzem moim, niczego mi nie braknie. Na niwach zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie. Na niwach zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie.